W dzisiejszym odcinku będziemy robić RDM, więc mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń. Możecie pod tym odcinkiem napisać #RDM.
Ania, Zosia, potem z nich wybieram. Pada jeszcze parę innych, lecz nie pamiętam imienia. Ile jeszcze lat minie, zanim się ogarnę? Rzuciłem ścimy, to jedno, ale styl mam przy bańce. Ile jeszcze razy
Będzie beka, zajebałem myszkę. <gasps> Zajebałem myszkę po całości.
Ty, ale ty Galaxy to chopie razem.
No razem, a mnie zlutowałeś, mordo.
Dobra, sorry, sorry, mordeczko, sorry.
No to podnieś ręce, ja ci je ten zakuję i sobie wezmę fita.
No to nie no, taki jest Galaxy, to może być już. Jest git. Ładujemy RDM-a.
Czekaj na chwilę, to ci dam tego fita.
Dobra. Już jednemu kierę dałem przecież. Co jest?
Zapinamy pasy Galaxy RDM TikTok. To jest mój właśnie braciek.
Czekaj, ja zablokuję ci drogę.
Sorry, mordeczko. Nie pytajcie, co się właśnie przed chwilą stało. To było Galaxy RDM TikTok. Kamikadze, kamikadze. Robię sobie kurwa swag, taki kamikadze. Dobra, no wracamy na most. Będziemy zawołać BM po nocach. Zapinamy pasy.
Łopa, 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 łopa.
Chuj, kurwa.
Zamknij pizdę, kurwa, jebany melu.
Ty, Galaxy, ty jesteś w mutację, frajerze.
Frajerem to ty jesteś.
Ej, ale kurwa, zamknij pizdę, nie jesteś
Ale dobra, nie jestem twoim starym
Cię nawet nie
frajerem, kurwa,
PDW, to starego
stać, nie stać cię.
twoim idolem jebanym talencie.
frajerze. Ale weź się nie tam.
Dobra, skacz na główkę, elo. Ja wezmę.
Co ty, frajerze jebany Galaxia, kurde,
Co ty, frajerze, odwalasz?
Co strzelał?
Jest mało trochę tej. Takich debilów, że jeszcze to ma robić. Kurwa. No maniany to nie odpierdalają. Pał, pał, pał. No ja pierdolę. Dobra. Widzowie, ogólnie zaraz chyba będziemy kręcić odcinek z Forta albo z Majestica. Jeszcze nie wiem. Ale będzie tak, no ja po prostu tak FiveM pokręcam. No bo co ja mam inaczej tu innego robić na tym FiveM, to nie wiem. Jestem w sumie Galaxy RDM. Nie, że się podszywam pod Galaxiaka, ale po prostu ja tu mam twojego jeszcze braciuszka. Właśnie tutaj stoi na moście. Mordo, Galaxy, Galaxy.
No, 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 praca. Ja już.
Co ty mu robisz? No i czemu mu robisz VDM-a? I chcesz dostać rank tego? Nie wiem, jak to się... Nie pamiętam, jak to się nazywało. Galaxy.
Powiedział.
Co ten frajer strzał? Jezu!
Galaxy.
Weź.
Siabrany, to infinita.
No, biedaku.
Mam flex. No i co ty kurwa odpierdalasz? Dobra, dzisiaj kończymy już ten odcinek. Do widzenia.